Hej, jestem Kuba, a dzisiaj wam pokażę, jak zalogować się do Microsoft w Minecraft Pocket Edition. Klikamy zaloguj się. Następnie przeniesie nas na stronę. Klikamy Let's get you sign in. Klikamy teraz sign in. Wpisujemy naszego maila. Jeżeli go mamy w Microsoft, jeżeli nie, to klikamy Create One i podajemy naszego maila ogólnego. Klikamy Next. Podajemy nasze imię, nazwisko, państwo, nasze urodziny. I teraz czekamy, aż przyjdzie nam powiadomienie na skrzynkę pocztową od właśnie Microsoft. Mi już przyszło. Teraz musimy zweryfikować swój adres e-mail. Czekam, aż się załaduje. Kopiujemy ten kod. Następnie wracamy do strony Microsoft. Wpisujemy ten kod. Klikamy Next. Potwierdzamy, że nie jesteśmy robotem. Następnie Minecraft nam się ładuje na nowo. I teraz tworzymy nasze konto Xboxowe. Wybieramy awatar. W moim przypadku będzie to ten ziomo. Wybieramy nasz gamer tag. Ja wybiorę taki, jest możliwe, żeby go wybrać, nie jest zajęty. I klikamy na samym dole Let's go.
Ponownie klikamy Let's Go. I jesteśmy już zalogowani na konto Minecraft. W Microsoft, oczywiście. Microsoft na Minecraft Pocket Edition. No i to tyle. Jeżeli Wam to pomogło, to zachęcam do lajka oraz subskrypcji. Jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy. Dziękuję za oglądanie, hej!